Pięknym dniu. No patrzcie. W nocy było bardzo zimno, nawet był 0 stopni. No nawet ta trawa, którą tutaj wczoraj wyściółkowałam, była taka zeszroniona. Mogło być na minusie, mogło być 1, ale 0 było, jak rano wstałam. Przyszłam poodkrywać doniczki, bo to już słoneczko świeci, więc poodkrywam. Niech to sobie tutaj już oddycha, żyje swoim życiem. Ale zobaczcie te po tych przymrozkach, znaczy po tych zimnych nocach, one nie były przykrywane i w miarę. Te to od początku były liche pomidory. Ja takie zostawiłam, nawet ich widzicie nie przepikowałam. Te w miarę takie, trochę porażone przez słońce. Zobaczymy, otwieramy szklarnię, robimy tutaj porządek z tymi doniczkami i zaczynamy kolejny dzień, więc zapraszam do oglądania, życzę miłego dnia i do później. Dzisiaj na śniadanko kanapki oczywiście z tą wczorajszą pastą jajeczną, jest przepyszna. Smacznego, jak coś jecie. U nas dzisiaj będzie rosołek, właśnie szykuję i będę wstawiać. Oczywiście na indyku. Dzisiaj będziemy testować z Amelką taką zupkę. Znaczy to takie jest potrawka, bardziej a nie zupka. Tutaj się już zrobiło. No. Kupiliśmy ją w Stokrotce. Zobaczymy, już się boję. Tak to wygląda. To nawet nie jest zupka, tylko to takie jak spaghetti wygląda, bo to się najpierw gotuje w wodzie, potem odcedza, potem przyprawia tymi przyprawami.
Jeszcze sera dodaliśmy, żeby bardziej serowe było.
Właśnie tu taka Amelka jeszcze sera dała, bo widziała gdzieś to na internecie to widziała. No dobra, to ja muszę próbować. Dobra, ja próbuję, bo Amelka próbuje poza kamerą, bo
Nie chcę się przykuwać.
nie spiszam je. To jest na tej zasadzie jak te chrupki, co kupiliśmy, to wtedy Amelka mówiła, że to jest taka zupka jeszcze, którą chciała, bo ona spróbować. Nie to, żeby się, wiecie, najeść tym, tylko spróbować. Jakaś ostra. Bo też oglądałaś, jak ktoś to testuje gdzieś na internecie?
No, mój kolega myślę, że to Norbert.
A.
Też.
I ten.
Nie zjadł tego.
I widzicie, na co mi przyszły jakieś testy, muszę tu młodzieżowe robić. No dobra. Z serem sobie włożę to, nie?
No.
Ale to może ty pierwsza. A nie, stoi się śmieje ze mnie, to ty pierwsza.
Dobra.
<laughs> Dlaczego ja mam być pierwsza? <laughs> Przełknęła. <laughs>
Dobre. Ale pali.
Pali?
Ej, ale ja myślę, że to jest lepsze niż te takisy. No, ale nie, no to z czasem pali.
Niż te chipsy? Dobra, tam. Pachnie tak fajnie.
Pierwszy smak dobry.
No. Ty!
Nie no.
No dobre, ser czuć, ale później jest coraz ostrzejszy.
Pierwszy smak taki super serowy, ser czuć jak chipsy serowe, nie?
Tak. No.
Ale potem jak wam przypali, to... Nie, to jest nie do zjedzenia.
Tacie damy.
Jeszcze z gwinta. To jest nie do zjedzenia.
No to jest dobre.
Jak bierzesz do buzi i mielicie, gryziecie w buzi, to jest spoko.
No.
A jak przełykacie, to za moment już pali, nie?
Już pali.
No. Więc jak się pierwszy taki łyk do buzi weźmie,
To trzeba wszystko tak od razu zjeść.
tak, no i to ten. To spoko, fajny serowy smak czuć, ale jak już połykacie, to wam pali tu. Pali, pali. Ale tak to... Nie, te chipsy były gorsze.
Tak?
Chipsy były gorsze, no. Może dlatego, że ten ser tutaj dodałyśmy.
No.
Nie. Ostatnie. <laughs>
Nie, bo to wciąga, ale się pali później, nie?
Fajny serowy tu smak i jak połykacie, to za moment takie... No o, teraz tak łapię.
No.
No. Jak się połknie za chwilę, to dopiero tak pali.
I mnie też pali.
No. Ale tak to fajny ser, jakby...
Trzeba tak zjeść, zjeść, zjeść wszystko. I popić i...
Aż narobiłam sobie ochotę, żeby zrobić takie spaghetti serowe.
No.
O samemu, wiesz, nie takie ten. No, więc taki to test, ale my tego chyba nie zjemy. Paweł nie przetestuje, bo jest w pracy, mogliśmy to zrobić wieczorem, jak tata wróci. Albo odgrzać.
Nie no, może, no bo odgrzeje się, nie?
Odgrzejemy mu, to może się skusi, żeby się tu pokazać, zobaczymy.
O, teraz go przestało.
Ale ty wiesz co, wiecie co? Może mi alergia przejdzie po tym.
No.
Ja mam alergię, może mi alergia po tym przejdzie. No, bo aż czuję, że aż mi tutaj czuję po nosie, że mi wszystko ścieka. Bo to ostre. No, ale to tak na dłuższą metę to wiecie, to nie. Dobra, to tyle.
W sensie to jest lepsze chyba niż takisy, nie?
Te chipsy?
No.
No nie, one były bardziej ostre.
No.
One były bardziej ostre, te chipsy, tak. To jest jeszcze takie... Pali, ale jest... Chipsy tamte były bardziej ostre.
Jeszcze jest jakiś smak, nie?
Tak, i tutaj czuć smak tego sera.
Ale pali, pali. No i widzicie, na co jej przyszło? Na jakieś testy młodzieżowe muszę <laughs> robić na YouTubie. No ale młodzież każe, no to co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Dla zasięgu.
Dla zasięgu. Dobra, idziemy dalej, idę dalej sprzątać i zobaczymy się potem. Ale chyba wolę popijać wodą niż mlekiem, bo to mleko w ogóle nie pasuje. To jak pisaliście wodą, to lepiej się popija, więc idę się napić wody. Już rosół mi się gotuje, już jest popołudnie. Laura już jest w domu, znaczy rosół już mam prawie ugotowany. Gotuję makaron, będę gotowała na rosół i <clears throat> zjemy i pojedziemy, bo muszę jechać do miasta, bo wtedy jak ten telefon zmieniałam, to tam mi się coś zablokowało i umowy mi nie dali, znaczy dali mi tylko na ten jeden telefon Amelki, a na mój nie. Bo tak bym musiała siedzieć, nie wiadomo było, ile im tam się zejdzie z odblokowaniem tego systemu. I mówiła, żeby przyjechać po to. A nie wiem, tak wiecie, muszę jechać specjalnie tak naprawdę, bo kiedy będę przy okazji czy coś, to ciężko powiedzieć, ja nie chcę tego zostawiać i już chcę to załatwić i mieć spokój, więc pojadę dzisiaj specjalnie, zjemy obiadek i pojedziemy. Przy okazji pójdę do Pepco, bo widziałam fajne buty w Pepco, takie jak ja mam, tylko dla dzieci, takie naciągane, wiecie, nie wiązane, takie z siateczki, bardzo fajne, one są wygodne. Myślałam, żeby Laurze wziąć, ale na oko to też nie chcę jej kupować numeru, bo no wiecie, to jest takie kupowanie na oko, więc właśnie Laura jest, to ze mną pojedzie i może przymierzymy, jak jeszcze <laughs> oczywiście będą. I chciałabym podjechać do Netto, bo jest w Netto takie zadaszenie, znaczy taki namiot. Ja widziałam takie na internecie, w sumie to zaraz zobaczę, po ile są na internecie te namioty. Czy to zamówić przez internet, czy jechać do tego Netto. I bym sobie kupiła takie właśnie ten, bo ja na tarasu nie mam zadaszonego i mam parasolki na taras, ale te parasolki tak, w jednym mi tam chyba sznurek pękł czy coś i zepsuł mi się ten mechanizm, bo miałam takie te duże, takie wiecie, kręcone. Ale one tutaj jak stały, to jak wiatr czy coś, to je zwiewało, trzeba było je przenosić na dwór, to tak nie zawało mi rezultatu. Pomyślałam, że taki namiot. Wiecie, takie są namioty i takie moskitiera i coś takiego bym sobie kupiła i postawiła to tutaj na taras. Mam nadzieję, że mi wejdzie, bo tam mam balkon, mi wystaje z góry i mam nadzieję, że mi się to tam zmieści. Chociaż balkon jest trochę dalej, nie nad samym tarasem, tylko od pół tarasu. Zobaczymy. <coughs> Przepraszam. I no i taki sobie właśnie myślałam, żeby sobie takie coś właśnie zakupić i tutaj postawić. I to ma moskitiery i tak dalej.
Żeby był po prostu cień, bo nawet na tarasie nie można posiedzieć, bo jest palenisko. A nie chcemy robić żadnego takiego zadaszenia nad tarasem czy coś, no bo jednak czasami człowiek chce posiedzieć na tarasie też na słońcu, no to będzie można sobie, wiecie, złożyć to albo po prostu usiąść obok, bo to nie będę miała na całym tarasie tego namiotu, tylko tu jak z balkonu się wychodzi. Bo można sobie obok usiąść na słońcu, a jak zrobimy zadaszenie, no to już będzie jakby po całości, to po pierwsze, a po drugie jednak potrzeba jest, żeby to światło padało tutaj do salonu i było widno, a jak będzie jakieś zadaszenie, nawet myślałam, żeby z pleksy przezroczystej zrobić, ale to jednak chyba nie wiem, bo ja to chciałabym tam taki ogród zimowy zrobić sobie, więc dlatego tak kombinuję, żeby na razie takiego stałego zadaszenia tam nie robić. A jak mam sadzonki na wiosnę, no to wiecie, no to też tego dużo światła tutaj mi jest potrzeba. Słońca przede wszystkim, które pada, bo tu słońce pada. Dobra, nieważne, bo się tak zakręciłam, że się nie mogę wysłowić. Zobaczcie, co jeszcze dzisiaj kupiłam w sklepie rano. Małe ponczusie. One są bardzo dobre. No nawet do szkoły na jutro dam dzieciakom. I tu mam jeszcze makaron, to już na jutro wzięłam ten makaron, bo i warzywa na patelnię wzięłam, a to kupię, zrobię to może jutro, bo już zamroziłam. Tu jeszcze mam bułkę krojoną do szkoły właśnie na kanapki. Ale słuchajcie, co ja chciałam wam powiedzieć. Co ja chciałam powiedzieć? Dobra, nie wiem, co chciałam powiedzieć, nieważne. W każdym bądź razie no muszę jechać. Kurczę, dobra, nie wiem. Coś chciałam powiedzieć, ale zapomniałam. Spróbuję z tego pączka, bo mi język ucieknie. No. Świeżutkie dzisiejsze. Pycha. Dobra. Już wiem. T-Mobile mi działa tak. O, sobie usiadłam w salonie, mogłam pogadać na sofie. Moja mama mówi, ta, z domu dzwonisz. Mówię, no z domu, no mówi, na sofie siedzę i dzwonię do ciebie. Nie wierzę ci, bo tak się nie mogła ze mną nigdy dogadać. Ani na podwórku, ani nigdzie. To czyli, i się śmiejemy, ona mówi, no to dobra, to czyli faktycznie to był ten operator po prostu miał taki do kitu zasięg. No, bez porównania. Kasztanki się nazywają. Nawet jak mam jedną kreskę, jest słaby zasięg, mam jedną kreskę, to internet mi chodzi, mogę przeglądać wszystko. A na Orange jak miałam jedną kreskę, nawet Messengera nie mogłam odczytać, nic po prostu.
Więc różnica jest, dobra. Do później. I rosołek gotowy, więc myjemy. Idziemy załatwić tą sprawę, co mamy do załatwienia. Nie, Laura? W tym T-Mobile'u.
Tam jest T-Mobile.
Tam jest T-Mobile. I do Pepco po te buty polecimy, zobaczymy. Tak? Chyba że tutaj w sklepie gdzieś jeszcze po drodze obczaimy coś.
Ale które?
Zero.
Zero?
Tak. No już.
Już?
Mhm. Idziemy. Byliśmy w Pepco. Odkupiłyśmy się. Jedziemy. Ale laski jesteśmy. <laughs> Idziemy, chodź. No, bo to tylko z góry na dół. To szybko minęło. Idziemy teraz dalej. Wróciliśmy już. Nogi mnie bolą. Byliśmy jeszcze w Netto. Pokażę Wam, po co pojechałam, ale mam to na dworzu, to Wam pokażę później. I przy okazji kupiliśmy takie prażynki, znaczy takie paluszki, takie te. Tak to się nazywa.
No takie paluszki.
Dobra, takie paluszki. Do szkoły Laura sobie czasami weźmie czy coś. Nie kupowałam nigdy tego w tym. Zawsze takie, wiecie, w tych takich okrągłych. Tego już nigdy nie brałam, bo rzadko w Netto jestem.
Ale tam były takie proste paluszki te.
Praktycznie wcale. Mhm. I zobaczymy. Patyczki do uszu, bo nam wyszły. Była taka pasta. Takie były dwie pasty, dwie paczki w jednym, po tam 10 zł niecałe. Wzięłam dwie sztuki, zobaczymy. Nie są takie duże to, bo to 750 ml. No takie te, nie są takie duże, ale zobaczymy. Dawno w tym Netto nie byłam, co byłam dzisiaj, tam tak pozmieniali. Tutaj Laura sobie wzięła oczywiście taką zabawkę, ona zbiera. To w Biedronce też kupujemy, cena ta sama była, 15 chyba złoty. Zbiera sobie te zabawki. Taką pastę, szczotkę. Niby jest 3-5 lat, ale Laura ma taką elektryczną myję, ale czasami na szybko, żeby sobie przemyć to taką, a nie było już powyżej 6, tak jak dla niej. Ta jej się spodobała. Dobra. Taka do, żeby przetrzeć szybko, to już niech ma. Krem taki Dove do twarzy. 4 wzięłam takie puszki. Zobaczymy, czy będą chciały zjeść. Z tego Netto, 4 sztuki. Dzisiaj kotom ugotowałam te udka takie, wiecie. Znaczy wczoraj ugotowałam, dzisiaj im dałam udka z kurczaka.
Nawet nie tknęły. Powąchały i poszły, tylko Pusia, ta szara Laury, tylko Pusia zjadła. Resztę nie tknęło. I krem Ziai, bo mi się skończył, a ja go po prostu kocham i uwielbiam. I trafiło mi się, nie wiem gdzie, tam w Pepco na pewno i tak dalej, w tych innych sklepach też są takie rzeczy. Takie kupiłam te klipsy do woreczków, wiecie, tam jak coś macie otwartego i nie ma jak zamknąć, no to można, o tak jak tutaj widać, zamknąć woreczek z czymś tam. 12 sztuk za równe 5 zł. To wydaje mi się, że dobra cena, bo gdzieś widziałam, to chyba trochę droższe było. Nie wiem w sumie. To też?
Jeszcze tak.
Takie jeszcze wzięłam chipsy, jakieś papryka z limonką, bo to już dzisiaj jest czwartek, jutro piątek, weekendu początek i jeszcze takie. Jeszcze tamtych nie zjedliśmy, a już następne wzięłam. Co się stało? I teraz przejdziemy do Pepco.
Pepco.
Nachodziłam się, bo w tym słońcu głowa mnie już boli. Pepco, wzięłam Laurze takie buty, te takie, nie wiem, drewniaczki, jak to się tam mówi. One są bardzo fajne, leciutkie, takie jej się spodobały, to je wzięłam, bo już tamte wszystko były za małe. Takie na podwórko, one są bardzo wygodne. Sobie też muszę kupić, bo moje już mi pękły, to mi pękło, tu i tutaj już mi pękło, ale po prostu dzisiaj nie ogarnęłam tego, no bo byłam z Laurą, to jak ja jadę z Laurą, to o innych rzeczach zapominam, ale jeszcze pojadę i tak i sobie też takie muszę świeże, nowe kupić. Nieważne. To. Tu już Laura odpakowała taką zabawkę dla Miśka do ciągania się.
I jeszcze taką krowę dla...
Takie coś jeszcze wzięłyśmy, ale już rozpakowane to jest.
Jeszcze krowę dla...
Jeszcze krowę taką kupiliśmy dla Bruna, to Wam później pokażemy, bo on siedzi, się bawi taką piszczałkę krowę, to Misiek ma też taką.
Piszczącą.
I Bruno nieraz tutaj, jak są drzwi otwarte, wejdzie do domu i tą piszczałkę jemu zabiera, bo on chce sobie piszczeć. No to dzisiaj kupiłam mu taką samą i mu daliśmy, to siedzi i piszczy ją.
Ładną mają okładkę tam.
No fajne. Pojechałam do Pepco, bo ostatnio właśnie widziałam buty, jak byłam z Amelką, że dla Laury były fajne takie buty, tak jak ja mam w tej właśnie siateczki, takie, chyba Wam dzisiaj to mówiłam, wkładane takie przez nogę, bez związania i bez niczego, one są przewiewne, więc fajne takie do szkoły, do latania. Mają super podeszwę, patrzcie, taką świecącą, brokatową. Fajne, super to wygląda. Tylko że jak ja byłam, to widziałam, były różowe bądź pomarańczowe, tak mi się coś kojarzy. I był jeden numer i ja nie wiedziałam, czy będzie dobry, bo to wiecie, każdy but jest inny, ja na oko nie kupuję.
Ale ten też mi się podoba.
I były tylko dzisiaj takie, tamtych już w ogóle nie było, w ogóle były już inne rzeczy, jakieś, byłam we wtorek, a dzisiaj jest czwartek, już był inny asortyment.
Ale też jej się te podobają, bo no też są niegłupie, fajne i sobie łatwo założy. I już. Tu jeszcze wzięłam takie spineczki, bo Laura zapuszcza grzywkę i trzeba spinać grzywkę.
Żeby tutaj.
Tak, żeby mogła sobie już tak brać, bo już nie chce mieć takiej grzywki. I zapuszczamy grzywkę. No już prawie, prawie jeszcze tam trochę jej zostało. No ma trochę tych spinek, ale te spinki to jakieś takie są wszystkie, wiecie, luźne, wszystko spada i w ogóle. Dobra, wzięliśmy takie oczywiście z jakimiś tam kotkami, czymś tam, zobaczymy. I jeszcze takie sobie wzięła klapeczki.
I paragon.
A to będzie na podwórko, czy nie? Do domu.
Do domu.
Bo te na podwórko. Do domu, takie jako kapcie chciała. Coś takiego jak ja mam. Właśnie mówi, że chciała takie klapki. To takie coś jeszcze jej wzięłam po domu. I jeszcze tu szklaneczka.
A no.
I jeszcze szklaneczkę upatrzyła. Ona kosztowała 20 zł. Szklana z takim misiem.
Ale jest taka letka, że plastikowa jakby.
Misiem. Ona jest taka leciutka, taka delikatna. Ja nie wiem, czy na długo tutaj posłuży. Trzeba bardzo na nią uważać. I jest tym podwójnym szkłem, że wiecie, ciepło trzyma. Zobaczymy. Nie ma ucha ani nic. No dobra. Ciała to ma. Możesz wszystko odpakować. Tam, co miałam jechać, załatwiłam. Odebrałam sobie tą umowę i tak dalej. Więc wszystko pozytywnie załatwione. No. I to tyle. Idę to pochowam. Pójdę na dwór, wam pokażę, co tam, po co pojechałam specjalnie do tego Netto. Idę jeszcze trochę, słuchajcie, w ten ogródek, bo jest godzina 18, z godzinkę coś porzeźbię i koniec na dzisiaj. Właśnie po to pojechałam, słuchajcie, do <laughs> Netto. Taki był namiot z moskitierą. Takie coś, 3 na 3. No, są dużo, dużo większe w Action. W Action był taki biały, ale on był naprawdę duży. I bałam, ja nie wiem, czy mi pod taras, pod balkon by wszedł. Ale tak, jeżeli on mi tutaj nie będzie pasował na tarasie, to ja go postawię nawet u Laury tam w ogródku, będzie miała cień, to wiecie, to się przyda. To mi się przyda na pewno. I zobaczymy, kosztował 200 zł. Na Allegro były 130 zł, ale bez moskitiery, same zadaszenie. A tutaj z moskitierą zamykane. Dzisiaj go nie będę otwierać, robić, będę go robiła jutro. I no i tak. I w ogóle to chciałam sobie takie zadaszenie zrobić pod, wiecie, krzesełka. Nie wiem, czy warto mi to robić, bo chciałam z desek zrobić, ale w sumie nie wiem, w którym miejscu, nie mogę się zdecydować. Tak myślę, czy nie kupię jeszcze jednego takiego i będę mogła sobie to przenosić. Wiecie, o co chodzi. To byłoby chyba lepsze z takim przenoszeniem, bo jak taki z desek byśmy z Pawłem zbudowali taki Takie zadaszenie jakby, no to już będzie musiało stać w jednym miejscu. I tak nie jestem do tego przekonana. I zobaczę, ja go jutro postawię, rozłożę, zobaczę, jak on wygląda wizualnie. Najwyżej sobie jutro czy tam przy sobocie podjadę i kupię jeszcze jeden. A jak mi nie będzie na teraz pasował, to dam go Laurze tam przy domku i postawię, będzie miała cień, zabawę jako namiot i też będzie dobre, więc zobaczymy. A takie na Allegro kosztowały dużo więcej. Nie widziałam tańszych niż 200 zł na Allegro, bo ja już patrzyłam je dużo, dużo wcześniej, ale dzisiaj przed wyjazdem i przed zakupami też sprawdzałam ceny. To same te zadaszenie, mówię, 130 zł, dopiero za 2 tygodnie byłby, chyba 18 czy 16 dopiero byłby u mnie. A z moskitierą to 230, 250 zł były najtańsze. Więc tutaj za 200 zł to w miarę dobra cena. Mój brat ma taki fajny też namiot, ale on ma taki, wiecie, jakby rozsuwane takie nogi i może bym sobie taki kupiła właśnie na ogród. Byłby lepszy, a ten na taras, bo ten szybko można złożyć czy coś, wiecie. Bo to są takie jakby szczeble i to się tak, wiecie, składa, a on ma taki jakby z taką harmonikę się rozkłada, bardziej masywny jest niż to, bo to może być leciutkie. Zobaczymy, jak nie to dam do Laurze, a może taki sobie inny kupię na taras. Pożyjemy, zobaczymy, jak to będzie się sprawdzało. Zamówić przez internet czy coś to można, wiecie, w każdej chwili, więc po to pojechałam, mam, jutro będę otwierać i zobaczymy. Aha, no i taką krowę kupiliśmy właśnie Brunowi. No i miał ją półtorej godziny, godzinę i po tej krowie zostało tyle. Po prostu ją zmordował, wymęczył. No i była krowa i nie ma krowy. Tak, taki był szczęśliwy. No i tyle zostało z niej. No i co zrobiłeś z krową? Co? Gdzie masz krowę swoją? Gdzie masz swoją krowę? Tutaj jest. Bruno, gdzie ty poszedłeś? Ale to nie krowa. Tu jest twoja krowa. A ty kurczaka starego przyniosłeś. No, ten kurczak ci się bardziej podoba. On też nie piszczy. Wariat. Brunek. Pokaż, jakiego masz kurczaka. No dobra, idę dalej, słuchajcie, do ogródka coś porobić. Zobaczcie, u Laury tutaj u Laury w ogródku, bo Laura ma tutaj, wiecie, swój ogródek, w zeszłym roku robiła. To są takie ładne te truskawki, już takie duże, bo one nie były przesadzane, no to piękne, pięknie rosną. Tamte ja przesadzałam, no to faktycznie są troszeczkę mniejsze, ale patrzcie, ile ma tutaj na jednym krzaku truskawek. Zobaczcie, jak dużo.
Trzeba to podlać.
Nie, jest mokro. Tutaj na tym nie ma ani jednego kwiatka. Tu nic nie ma. Tu nie ma nic.
Może wyjdą.
Może wyjdą. Tu nie ma nic.
Tutaj może wyjdzie, też nie ma nic i tutaj też nie ma nic. Dlaczego na tych nie ma nic, a na tych tylko jest? Dajcie znać, bo ja nie mam zielonego pojęcia.
Ale tu jest bardzo dużo.
Tu jest bardzo dużo, a na tych nie ma kompletnie ani jednego.
Ani jedno.
Jeszcze Wam pokażę poziomeczki, bo poziomeczki też już są. Coś tutaj będzie. Kwiatków było. O, proszę bardzo. No, a chodź zobaczymy do moich truskawek. Ja tutaj sobie też muszę wyściółkować, ale też coś się pokazuje. Gdzie niegdzie, o tutaj powolutku, o tutaj coś to będzie, malutkie, o.
O, tutaj jaka ładna.
Ale są, no może trochę nam jeszcze urosną, zobaczymy. Ale myślałam, że będzie gorzej, ale gdzie niegdzie się, o, pokazują, więc fajnie. No, ale ładnie odbiły też te moje truskawki, co je przesadzałam. Były w gorszym stanie, teraz ładnie poodbijały. Wyściółkujemy je jeszcze, może jutro i będzie dobrze. I jeszcze Wam tylko się pochwalę, że wyszły mi ogórasy.
Ogórasy?
Tak, to są ogórki, tylko dlaczego tak krzywo, jak ja to w rzędzie sadziłam? Aha, bo to z tej taśmy, ta taśma mi tu wyszła na wierzch. O mój Boże, co to mi tam, kret wszedł? Nie wiem, taśma mi wyszła, bo to z taśmy sadziłam.
Tutaj też.
Nie wiem, dobra, trzeba to zasypać i zobaczymy. Tutaj wyszło coś. Co tutaj się stanęło? Co tutaj się stanęło? O, i tam wychodzą, tam o, wysadziłam trochę tych
Tu?
cukinii. I wychodzi cukinia już. Takie noce zimne były, a to wszystko wyszło.
A tam? Cukinia.
Tam jest, tutaj?
No.
To jest dynia. <laughs> Tu jest cukinia.
A gdzie jest arbuz?
Nie sadziłam arbuza, trzeba kupić do szklarni.
I słonecznika.
Mhm. Słoneczniki rosną już.
Tak?
Tam pod płotem. Dobra. Siedzę sobie w ogródku. Przyszłam coś porobić, ale nie pykło mi. <laughs> Przyszłam się z wami pożegnać. Wydaje mi się, że mam sporo tego materiału na dzisiaj i nam wystarczy mi. Leci kierowniczka, żeby się pożegnać. Więc dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze oglądanie. Oczywiście zapraszam na jutro. Życzymy wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Pa, zajączek.
Pa.
To jest jakby co, to jest zajączek, bo to zawsze Laura tak pokazuje i mówi, że to jest zajączek, więc pa!
Pa.
A, może zostawimy w komentarzy dla widzów. Zobaczymy, kto z widzów nas ogląda do samego końca. I zostawia taki znak w komentarzu, takich palcy, taką emotkę, tak, zajączkową taką. I zobaczymy, kto nas do samego końca ogląda, a kto nas przewija bądź w połowie filmu nas opuszcza. Bo nie wszyscy może oglądają do końca.
To łapkę z dół.
Nie, jak łapkę w dół, w górę łapkę! Ale na sam koniec filmu, jak kto obejrzy do końca, to będzie wiedział, że my prosimy, żeby nam dali taką emotkę w komentarzach. I wtedy będziemy wiedzieć, kto nas ogląda do końca. No, do jutra. <laughs> Trzymajcie się, pa.
Pa.